Cześć, witam wszystkich, z tej strony Quantum i w dzisiejszym odcinku Quantum Guide MTAR-21. MTAR-21 jest to po prostu mniejszy brat karabinu TAR-21, na którym skupię się na razie w tej chwili. Ponieważ większość cech z TAR-a 21 po prostu zalicza się do cech też również MTAR-a 21. TAR-21 powstał na potrzeby zastąpienia karabinu Galil, który był kiedyś standardowym karabinem armii izraelskiej. Jest to bardzo mocna modyfikacja karabinu AK-47. Jedyną w sumie wadą tej broni jest to, że jest ona dość długa i po prostu ciężko manewrować w nią w ciasnych uliczkach, które często trafiają się też w tym kraju. Dlatego też powstał projekt TAR-21, karabinu, który ma łączyć cechy niekiedy pistoletów maszynowych ze zwykłym karabinem szturmowym. Pierwsze egzemplarze tej broni powstały w 1991 roku. Powstało około 71 egzemplarzy na potrzeby testowe. Dopiero w 2000 roku zaczęto masową produkcję Tara, a w 2001 roku zaczęto wdrażać ten karabin jako standardowy karabin armii izraelskiej. Ten karabin został również doceniony przez inne kraje, takie jak na przykład armię Kolumbii, Azerbejdżanu czy Kostaryki, przez kilka cech, które bardzo wyróżniają tą broń na tle innych karabinów szturmowych. Przede wszystkim MTAR jest stworzony w układzie bezkolbowym, co oznacza, że jego magazynek oraz cały mechanizm strzelniczy znajduje się z tyłu. Karabin jest dość krótki jak na karabin szturmowy, ale mimo tej swojej krótkiej, kompaktowej budowy ma zachowaną bardzo długą lufę, dzięki czemu po prostu nie cierpi celność tego karabinu. Porównując tą broń na przykład do AUGA A3, TAR-21 bardziej przypomina rozmiarami pistolet maszynowy niż raczej zwykły karabin szturmowy, także to jest na pewno bardzo pożądana cecha w przypadku karabinu szturmowego, dzięki czemu manewrowanie tą bronią w bardzo ciasnych uliczkach jest po prostu bardzo wygodne. Również na dalsze dystanse można spokojnie strzelać z MTAR-a, gdyż jest on celny na około 300 metrów według specyfikacji producenta. Zanim będziecie mogli w ogóle używać MTAR-a w Battlefieldzie trójce, musicie wykonać jeden assignment, ponieważ jest to broń z dodatku Close Quarters, a assignment jest akurat bardzo prosty. Wystarczy mieć jednego fraga z Outbota lub popularnie inaczej zwanego Wallim. Jest to akurat dość upierdliwy punkt, gdyż czasami bardzo ciężko jest znaleźć jakąś osobę, którą możemy zabić właśnie z tego Walliego, ale jeżeli tylko będziemy mieli szczęście i trafimy na jakiegoś snajpera, powinno być to w miarę proste. Kolejny punkt jest jeszcze prostszy, ponieważ musimy mieć po prostu 100 fragów z dowolnych karabinów dostępnych u mechanika, także ten punkt jest też również banalnie prosty. Co do statystyk MTAR-a, to przede wszystkim od razu wspomnę o jednej rzeczy, o której już prawdopodobnie mówiłem wcześniej, a mianowicie o tym, że jest to broń typu bullpup lub inaczej broń bezkolbowa, co oznacza, że cały zamek broni oraz magazynek znajduje się z tyłu. Każda broń typu bullpup w Battlefieldzie trójce dostaje automatycznie bonus do strzelania z biodra i zwykle te bronie są naprawdę, naprawdę dobre w strzelaniu z biodra.
Jednak wtedy bardzo leży na tym czas przeładowania, co zresztą pokrywa się z rzeczywistością. Bronie typu bullpup jakby są celniejsze, ogólnie też trochę wygodniejsze w manewrowaniu, ale niestety przez to, że jest dalsza droga do magazynka, cierpi na tym czas przeładowania zupełnie jak w rzeczywistości. Też to jakby trochę zasymulowali tutaj w przypadku Battlefielda trójki. Uważam, że bardzo fajnie, że twórcy coś takiego zrobili. W każdym razie, co do statystyk, czas przeładowania 3 sekundy, kiedy jeszcze mamy pocisk w komorze, 3,3 sekundy, kiedy wymarnujemy całą naszą amunicję. Szybkostrzelność 900 pocisków na minutę, maksymalny damage 25, minimalny 15. Magazynek ma standardowe 30 pocisków plus 1, który możemy dorwać gdzieś tam w komorze karabinu. Oczywiście kiedy przeładujemy w odpowiednim momencie broń. Tryb strzału full auto, też również tryb strzału półautomatyczny jest dostępny. I według Battle Loga dystans, na jaki jest skuteczny MTAR, to dystans średni. I jeśli chodzi o ten średni dystans, to się naprawdę pokrywa w przypadku MTAR-a z rzeczywistością w Battlefield 3, bo ten karabin jest naprawdę skuteczny na bliskie, średnie dystanse, na dalekie dystanse jest po prostu bardzo niecelny oraz trudno go kontrolować ze względu na jego naprawdę bardzo wysoką szybkostrzelność, która wynosi 900 pocisków na minutę. Jest ona mniej więcej taka sama jak w przypadku karabinu AEK 970, nie 971, tylko tak, przepraszam, 971, AEK 971, M4, który ma około 800 pocisków na minutę, jest to akurat broń inżyniera, M16 zresztą ma dokładnie taką samą szybkostrzelność, no i jeszcze pewnie coś by się tam znalazło o podobnej szybkostrzelności. Dzięki czemu z takimi karabinami można tutaj zupełnie bez problemu konkurować. Szczególnie MTAR ma jedną bardzo dobrą cechę. Wszystkie te karabiny, które wymieniłem przed chwilą, czyli jak i M4, jak i M16, jak i jeszcze AEK 971, te wszystkie bronie mają standardowe ułożenie magazynka, czyli mają po prostu magazynek z przodu, dzięki czemu mają szybsze przeładowanie, jednak nie mają wtedy tego bonusu do strzelania z biodra. MTAR ma zupełnie odwrotnie, on ma kiepski czas przeładowania, ale bardzo dobrą statystykę strzelania z biodra i to akurat w dużej ilości sytuacji jest bardzo przydatne. Powiem wam kilka sytuacji. Przede wszystkim do MTAR-a można sobie na przykład spokojnie wrzucić ciężką lufę i właśnie dokładnie z taką konfiguracją teraz biegam. I mimo że trochę zwiększy się odrzut i zwiększy się nam rozrzut w przypadku strzelania z biodra, to nadal tak bardzo ten karabin na tym nie cierpi, ponieważ sam z siebie ma już bardzo dobrą celność z biodra, dzięki czemu wrzucenie ciężkiej lufy jakby bardzo tutaj tej statystyki nie psuje. Wtedy nam się poprawia zadawany damage, jaka ta broń robi na dystansie. Jest to naprawdę jedna z chyba z najbardziej przydatnych cech w przypadku MTAR-a. Jednak kiedy będziemy mieli taką sytuację, kiedy wymarnuję wszystkie pociski, tak jak na przykład w tym momencie i potrzebowałem tego szybkiego przeładowania, niestety MTAR tu kompletnie leży. Na przeładowanie MTAR-a po prostu trzeba mieć chwilę czasu, żeby to zrobić spokojnie i żeby to zrobić przede wszystkim, powiedzmy sobie, w sposób bezpieczny dla nas. To tutaj po prostu albo idziemy właśnie w bardzo szybki czas przeładowania, gorszą celność. Ach, cholera. <laughs> Miałem nadzieję, że uda mi się otworzyć spadochron. Albo idziemy właśnie w ten wolniejszy czas przeładowania, ale za to trochę lepszą celność, jak i z biodra, jak i z celowania przyrządami optycznymi. Co do konfiguracji, w jakiej można używać MTAR-a, jest kilka różnych konfiguracji. Pierwszą konfigurację, jaką Wam polecę, to tak, przede wszystkim nie zmieniamy tutaj tego dodatku, jeśli chodzi o optykę. Jakikolwiek celownik typu holograficzny Cobra, Red Dot Sight czy ten rosyjski holograficzny, tych celowników raczej się trzymamy, ponieważ one gwarantują nam niezbyt duże przybliżenie, dzięki czemu na te bliskie i średnie dystanse można bardzo łatwo dzięki nim kontrolować ogień oraz gdzie znajduje się nasz cel. Wszystkie większe celowniki w przypadku MTAR-a nie mają kompletnie sensu. Odczuwalny odrzut po prostu w przypadku celowników z większym przybliżeniem będzie po prostu bardzo duży i będzie bardzo niewygodnie nam obsługiwać tą broń, a w przypadku właśnie kiedy będziemy walczyć na średnie i bliskie dystanse, no to to większe przybliżenie będzie jeszcze tylko niestety przeszkadzać. Jeśli chodzi o środkowy attachment, tutaj też bym zostawił bez czegokolwiek. Nie wiem, czy mam to po prostu nieodblokowane, czy dla MTAR-a jest to niedostępne. W każdym bądź razie, jeżeli dwójnóg jest dostępny, nie polecam tego kompletnie dla tej broni, raczej to nie zrobi zbyt wiele, nawet jeżeli będziemy chcieli jako tako walczyć na dystans, to raczej rozrzut będzie po prostu na tyle duży, nawet z dwójnogiem, że nie będzie to miało sensu. Rączka taktyczna też nie ma jakiegokolwiek sensu, dlatego że po prostu ten karabin nie ma aż takiego odrzutu na boki, żeby tutaj stosować rączkę taktyczną. Rączkę taktyczną stosujemy tylko w przypadku broni, które naprawdę galopują na lewo i na prawo i po prostu trzeba jakoś ten rozrzut na boki ujarzmić. Wtedy stosujemy rączkę taktyczną. MTAR po prostu tego nie potrzebuje. Rączka taktyczna też ma tą oczywiście wadę, że redukuje nam celność broni przez strzelanie z optyki, także to jest jakby dodatkowy minus w przypadku rączki taktycznej, dlatego raczej jej w przypadku MTAR-a po prostu najnormalniej w świecie nie polecam i raczej warto zostawić ten attachment po prostu Samemu sobie. O, tak jak teraz widzieliście, miałem bardzo duży problem, żeby załatwić tego kolesia na tak daleki dystans, nawet przy tak kontrolowanym ogniu, z ciężką lufą, także MTAR po prostu się nie nadaje na takie dalekie dystanse. To już był po prostu kompletny fart. Także to jeżeli chodzi o rączkę taktyczną. I teraz trzeci slot. Tutaj akurat w przypadku trzeciego slota można wziąć przewagę z kilku cech tej broni. I już mówię Wam, co można wybrać. Przede wszystkim ciężka lufa jest tu dobrym pomysłem. A dlaczego? Ciężka lufa przede wszystkim nie będzie nam tu tak bardzo wzmacniała, czy raczej inaczej powinienem powiedzieć, nie będzie nam tak bardzo redukowała tej dobrej celności z biodra. MTAR sam siebie ma po prostu dobrą celność z biodra i kiedy zastosujemy tą ciężką lufę, to oczywiście ta celność z biodra będzie automatycznie trochę gorsza, ale nadal będziemy mogli bardzo efektywnie wykorzystać tą fajną właśnie cechę MTAR-a dobrej celności z biodra, dlatego że ta ciężka lufa jakby no tutaj nam tego tak bardzo nie zwiększy i po prostu ma tutaj to duży sens. Bo nadal, zobaczcie, ten celownik nie jest na tyle duży, żeby się przejmować tą celnością z biodra, także ciężka lufa jest tu dobrym pomysłem, bo wtedy możemy po prostu mieć zwiększony damage na średnie i bliskie dystanse, gdyż ciężka lufa zwiększa nam damage, tak jakby w dystansie im dalej pocisk leci, tym mniejszy damage zadaje, a po prostu właśnie jakby ciężka lufa zwiększa tą tolerancję, kiedy pocisk zaczyna tracić swoją moc i to jest naprawdę bardzo dobra rzecz. Ciężka lufa jednak też zwiększy nam niestety trochę odrzut broni, także to też trzeba wziąć pod uwagę i jednak mimo wszystko na te dystanse, z którymi biegamy z MTAR-em, nie ma to dużego znaczenia, da się tą broń z ciężką lufą jak najbardziej dobrze kontrolować. Druga opcja jest dla osób, które chcą bardzo mocno wykorzystać tą cechę MTAR-a, czyli bardzo dobrą celność z biodra, jeszcze bardziej ją zwiększyć i ulepszyć, to wtedy warto użyć celownika laserowego. Celownik laserowy właśnie zwiększy nam tą celność z biodra dość naprawdę znacznie i wtedy to zmniejszy zapotrzebowanie jakby na celowanie tą bronią z przyrządów optycznych. Po prostu nie będziemy musieli tak często z tych przyrządów optycznych korzystać. Jest to naprawdę, naprawdę dobra opcja, jeżeli chcecie, powiedzmy jesteście w pojeździe, ktoś wam podkłada C4 i chcecie szybko zareagować na tą sytuację, to wtedy możecie szybko wyjść z czołgu, załatwić takiego gościa, nie celować w ogóle bronią i po prostu nie przejmować się tym, co się dzieje dalej. Także celownik laserowy jest tu też jak najbardziej dobrą opcją. Jednak dużą wadą celownika laserowego jest to, że kiedy namierzamy na kogoś, to po prostu on jest oślepiony i No to akurat może nam czasami pomóc, kiedy przeciwnik jest oślepiony, bo nie jest w stanie dokładnie zobaczyć, gdzie jesteśmy, ale zawsze w przypadku, kiedy kogoś tak oślepimy tym celownikiem laserowym, to zaraz zacznie nas szukać i mniej więcej będzie patrzył właśnie w kierunku, w którym oślepia go ten celownik laserowy. Także uważam tutaj, że <laughs> znowu mi się kogoś udało na dość daleki dystans z MTAR-a rozwalić. Jednak no to może nas zdradzić właśnie to oślepienie przeciwnika w przypadku, kiedy chcemy kogoś szybko załatwić. Ale celownik laserowy ma o tyle fajną funkcję, że jeżeli chcemy, można go wyłączyć. Wtedy oczywiście, jeżeli jest wyłączony, rezygnujemy z tej zwiększonej celności z biodra, ale wtedy możemy na przykład zachować naszą lokację i nie zdradzić się przeciwnikowi, gdzie w danej chwili po prostu jesteśmy. Także to jest akurat dodatek, który myślę moim zdaniem mimo wszystko naprawdę warto wybrać i on ma tu bardzo duży nadal sens. Ok, jeszcze jeden dodatek, który mogę Wam tutaj polecić, jest to tłumik. Tłumik jednak eliminuje Wam jakąkolwiek walkę na daleki dystans, bo jak widzieliście, no, MTAR-em da się bardzo kiepsko, naprawdę bardzo kiepsko, ale da się, jeżeli musimy walczyć na daleki dystans. Tłumik ma to do siebie, że on redukuje dystans, na jak daleko może polecieć nasz pocisk, czyli powiedzmy, nie wiem, zamiast 50 metrów poleci on 30 metrów, powiedzmy taką redukcję ma mniej więcej MTAR. No oczywiście tu podałem jakieś losowe liczby, ale chciałem to mniej więcej wam jakoś zobrazować, przez co opadanie pocisku jest też bardzo wysokie i wtedy MTAR jest już tylko i wyłącznie maszynką do walki naprawdę już stricte na średnie i bliskie dystanse. Jednak bardzo dużą zaletą, która może nam jakby tutaj załagodzić trochę brak tego dystansu, jeżeli naprawdę musimy z jakiejś sytuacji walczyć na te dalekie dystanse, jest to, że tłumik ukrywa nas z minimapy, także często, gęsto podchodząc do jakiejś większej grupy przeciwników, a jeżeli jesteśmy już przy jakiejś większej grupie przeciwników, to prawie, prawie na pewno jest to no, na dość bliskie dystanse, to wtedy po prostu oni nie widzą nas na minimapie i możemy ich po prostu zaskoczyć i oni nie będą wiedzieli, z której strony my po prostu do nich strzelamy. To jest naprawdę bardzo przydatna rzecz w przypadku tłumika i myślę, że spokojnie ten tłumik mogę polecić do MTAR-a, szczególnie jeżeli chcecie właśnie wykorzystać tą cechę MTAR-a do grania na średni i bliski dystans, to wtedy MTAR jest z tłumikiem naprawdę wyjątkowo dobry. Jednak myślę, że są bronie w przypadku inżyniera, które z tłumikiem sprawdzają się sporo lepiej. Ja ostatnio na przykład bardzo polubiłem konfigurację ACWR-ki z tłumikiem, dlatego że ACWR-ka ma naprawdę dobre właściwości do walki na daleki dystans i wrzucenie tłumika jakoś tak bardzo nie nerfuje tej broni do walki na daleki dystans. Jest ona nadal bardzo sensowna w przypadku ACWR z tłumikiem, ta walka na daleki dystans. MTAR już nie jest taki dobry z tłumikiem, ale nadal jest to naprawdę dobra pozycja, jeżeli chcecie walczyć na dość średniej bliskie dystanse jeszcze raz, jeżeli nie chcecie zostać wykryci. No dobra, myślę, że podczas tej rundy powiedziałem wszystko, co miałem do powiedzenia na temat MTAR-a oraz w tym odcinku. Dzięki za oglądanie tego Quantum Guide i następny odcinek będzie o broni G36, przepraszam, nie G36, tylko G53. I mam jeszcze jedną prośbę pod koniec tego odcinka, póki jest ten ekran ze statystykami. Jestem ciekaw, jak wam się podoba nowa formuła trochę tego Quantum Guide'a, co myślicie o tym właśnie, żebym opowiadał trochę o samej broni, o jej historii, jak wam się podoba ten nowy początek. Ta część ze statystykami będzie mniej więcej zachowana w takiej formie, jaka była w poprzednich Quantum Guide'ach. W każdym razie jestem ciekaw waszych opinii, jak to wygląda. Już kolejny odcinek powinien teraz pojawić się wcześniej, jak mam wzór do robienia tych odcinków. No dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.